No pictures, no comments.
To, co przede wszystkim odróżnia naszą firmę od większości innych, które znamy, to, to jest atmosfera, która panuje tutaj na co dzień. To się bierze z, w dużej mierze stąd, że załoga jest, jest w większości młoda. Kiedyś, jak sprawdzaliśmy, jaki jest średni rok urodzenia pracownika u nas, to z tego co pamiętam wyszło, że to jest około osiemdziesiątego drugiego roku, także większość załogi ma gdzieś taką, taki średni wiek. Ostatnio dopiero skończyła się nam ostatnia nastka, najmłodszy pracownik skończył dwadzieścia lat.
Zaczynam pracę o dziewiątej, tak jak e, większość osób z mojego działu, ponieważ mamy regulowane tam godziny pracy, pracujemy osiem godzin. Zaczynam pracę od sprawdzenia maila, sprawdzenia tego, co na dany dzień mam do zrobienia i zaczynam wykonywać poszczególne obowiązki.
Nasz statystyczny dzień pracy wygląda mniej więcej tak, że przychodzimy do dziewiątej mniej więcej, jakaś kawka, do jedenastej sobie maila sprawdzamy, do trzynastej obiad, no i do szesnastej jakoś leci.
Mamy jeszcze piłkarzyki.
No. W międzyczasie siedzimy sobie na naszej klasie.
O komfort pracowników dbamy przede wszystkim dając im, dając im możliwość kreowania własnej, własnego czasu pracy, własnego miejsca pracy, tak żeby mogli maksymalnie dostosować sposób wykonywania swoich zadań, czas, w którym to robią, do swoich potrzeb, tak żeby nie kolidowało to z jakimiś ich innymi potrzebami. Także jeżeli mają ochotę pracować na przykład po południu i jest taka możliwość, to, to mogą to robić, mogą się sami między sobą tak organizować, żeby zadania, które mają do wykonania, zostały wykonane w odpowiednim czasie, żeby było to z odpowiednią jakością zrobione. Natomiast w jaki sposób to zrobią, ile to będzie trwało, kiedy się za to zabiorą, to w dużej mierze pozostawiamy już do rozważenia im, tak żeby właśnie mogli spokojnie sobie to dobrać.
Mamy działy w firmie, nasz dział jest działem produktu, potocznie nazywany przez wszystkich Precyzja. Precyzja wzięła się stąd, że jesteśmy strasznie upierdliwi, marudni i czepiamy się szczegółów.
Przez to produkt ma jakąś swoją jakość. Powstało to na początku, jak dział miał dwóch grafików, jednego producenta. No i wtedy było najwięcej zamieszania i, i, i zawsze się czepialiśmy, czepialiśmy. Skądś tam znaleźliśmy nazwę, że Spółdzielnia Pracy Precyzja. No i tak to nas przylgnęło.
W dziale kreatywnym naszej klas-, klasy pracuje teraz dziewięć osób. Dział jest podzielony na, na grafików i na e, product managerów, czyli osoby, które są odpowiedzialne za, za wymyślanie nowych funkcjonalności i jak prowadzenie późniejszych projektów.
Zajmujemy się na co dzień e, wskazywaniem użytkownikowi, pomaganiem użytkownikowi na, na portalu. Jeśli ma jakieś pytania, zawsze się może do nas zwrócić z pytaniem i postaramy się odpowiedzieć w jak najbardziej kompetentny sposób i miły.
Pytania są przeróżne, począwszy od tego, jak aktywować konto, ponieważ nie doszedł link aktywacyjny, przez pytania dotyczące poszczególnych funkcjonalności, ponieważ portal na przełomie tych dwóch lat bardzo się rozwijał i dalej się rozwija, w związku z tym przybywa również nam pytań. Są również problemy techniczne, czyli jeżeli jakaś funkcjonalność ulegnie zepsuciu, użytkownicy często właśnie jako pierwsi alarmują o tym, dzięki temu my możemy dalej przekazać sprawę do programistów i rozwiązać szybko problem.
Portal Nasza Klasa obsługuje tysiąc serwerów, na który składa się tam powiedzmy około tysiąc trzysta gigabajtów pamięci RAM. Jest tam około pięćset terabajtów miejsca dyskowego. Wyliczaliśmy ilość, ilość kabla, jest to około sześćdziesiąt kilometrów skrętki, czyli takiego kabla sieciowego łączącego tego, te serwery wszystkie. Na tym działa cały portal. W tej chwili z serwerami opiekuje się jedenaście osób, znaczy z, ze strony administratorów i plus sześć osób z działu infrastruktury, który dba o sam sprzęt. Serwerownia ma, ma powiedzmy własną, zapewnia już zasilanie awaryjne, czyli jest tam jakiś, jakiś generator prądu. No także to jest po stronie serwerowni. U nas, jeżeli chodzi o, o dane i o backupy, no to mamy własne rozwiązanie, które się tym zajmuje. Portal żyje i cały czas nowe funkcjonalności powodują, że pojawia się tych problemów też więcej, różnych i trzeba temu zaradzić.
Problemy głównie wiążą się z takie problemy, które ja na przykład rozwiązuję zaraz po przyjściu do, do pracy. E, oczywiście Nie rozwiązuję ich sam, tylko w ścisłej współpracy z działem monitoringu, który to zazwyczaj właśnie nas alarmuje, że powiedzmy na jakichś tam wykresach wygląda na to, że coś tam zaczyna działać bardzo powoli, przez co spada nam liczba wizyt i oglądalność. Współpracuję z administratorami, próbując zrozumieć przyczyny tego typu błędów. No i często się okazuje, że przyczyna jest taka, że jakiś pojedyncza, jakaś pojedyncza informacja jest potrzebna bardzo wielu ludziom. Przykładowo konto papieża, a w zasadzie konto kogoś, kto podaje się za papieża i ma chyba ponad już milion znajomych, jest bardzo często odwiedzanym profilem, więc wszelkie pytania dotyczące liczby jego znajomych, listy jego znajomych, różnego rodzaju rzeczy wyświetlanych na jego profilu są dostępne non-stop przez wiele, wiele, wiele osób, co powoduje bardzo poważne wąskie gardła i wszystkie funkcjonalności, które wprowadzamy, muszą być przygotowane na to, żeby w jakiś sposób umożliwić jednoczesny dostęp kilkudziesięciu tysiącom użytkowników, którzy są jednocześnie do, na naszej klasie i próbują coś tam przeczytać.
Tak naprawdę nie ma czegoś takiego, że wszystkie błędy będą znalezione. Po prostu my musimy ograniczać ilość ich występowania.
Tak aby dotyczyły one jak najmniejszej ilości zainfekowanych nimi użytkowników.
Moja praca tak naprawdę polega na tym, żeby patrzeć na, na firmę z pozycji użytkownika. Zajmuję się badaniami, analizami zachowań użytkowników, trendów w internecie, czy, czy takiej intuicyjności portalu, żeby był jak, jak najbardziej użytecznym narzędziem dla, dla użytkowników. I tak naprawdę moja praca polega na tym, żeby wiedzieć, co myślą użytkownicy portalu, żeby zbierać te informacje, robić feedback dla osób, które są odpowiedzialne za wprowadzanie nowych rzeczy na portalu, żeby ten portal był jak najlepiej dostosowany do tego, czego chcą ludzie.
Nasza klasa jest dosyć specyficznym portalem, bo, bo skupia e, naprawdę dużą ilość osób.
osiemdziesiąt procent użytkowników internetu w Polsce korzysta z naszej klasy. Są przeróżne osoby o przeróżnych potrzebach, od osób mieszkających na wsi po osób starszych mieszkających w dużych miastach. Te, ci ludzie szukają różnych rzeczy w internecie. My staramy się dopasowywać ich potrzeby do naszych produktów, albo raczej nasze produkty do ich potrzeb. Tak naprawdę najważniejszy jest użytkownik. Te informacje uzyskujemy w bardzo różne sposoby. Prowadzimy z nimi wywiady, rozmawiamy, prowadzimy ankiety, odbieramy od nich maile, wyszukujemy informacji, które są ciekawe i próbujemy znaleźć ten złoty środek, żeby portal był użyteczny dla wszystkich.
Biorąc pod uwagę fakt, że Że nasza klasa ma wiele milionów użytkowników, zawsze musimy brać pod uwagę również negatywne reakcje. Zawsze spodziewałem się takich reakcji.
Przychodzą niestety użytkownicy ze strasznymi pretensjami, bo ktoś im się włamał na konto, bo się właśnie rozwodzi przez nas z żoną, bo córka mu uciekła z domu, no to są przeróżne historie. Któregoś dnia przyszedł mężczyzna ubrany w dres, bez włosów na głowie i strasznie poirytowany faktem, że ktoś mu zrobił nadużycie. Cytuję. Był nieuprzejmy, był niemiły. Ja się naprawdę, mimo że nie jestem osobą, którą łatwo przestraszyć, autentycznie się przestraszyłam. Do tego stopnia, że musiałam wołać kolegów z góry, którzy musieli interweniować. Pan był, no, bardzo ciężko było pana przekonać do tego, że e, niestety nie możemy mu pomóc, e, a siłą no, niczego nie osiągnie.
Nasza klasa jest portalem tak popularnym, że interesują się nią tak naprawdę wszystkie media. I to zainteresowanie jest wielkim benefitem wtedy, kiedy chcemy coś ogłosić światu, prawda? Kiedy wychodzimy z jakimś komunikatem. Natomiast jest to rzecz, która potrafi się odwrócić przeciwko nam wtedy, kiedy pojawia się jakaś sytuacja kryzysowa. Na szczęście jesteśmy sobie w stanie z nimi poradzić i odwracamy wszystko na naszą korzyść.
Ale są sytuacje, w których na przykład e, przychodzą ludzie nam podziękować, że odnaleźli miłość swojego życia, e, kiedy dają nam prezenty na przykład, kiedy dzwonią.
Jeśli ktoś chce się z nami skontaktować i zasugerować nam coś e, a propos funkcjonowania portalu, to bardzo czekamy na takie informacje. Na portalu można znaleźć miejsce, w którym e, jest mail, e, jest miejsce, w którym można wpisać to, co, co chcecie nam zasugerować. Czekamy na takie informacje, takie informacje nie giną, my je później analizujemy i próbujemy dostosować portal do tego, do waszych oczekiwań.